Cześć, cześć, siemanko, z tej strony Bartek, widzowie. Dzisiaj gramy w Territorial I O i jak się możecie spodziewać, jest to drugie podejście do tego, yy, aby po prostu chronić naszego sojusznika i wygrać. Mm, ostatnio nam się skończyło to tak, że polegliśmy. A ogólnie w każdym filmie mamy po trzy szanse. Jest to już drugi film z tej serii i mam nadzieję, że ostatni. Ym, jak słyszycie po moim głosie, już mnie dorwała patologia i yy, po prostu chodzi o to, że nagrałem recenzję, w której tak cały czas gadałem i, i umarłem prawie. Ja teraz się nie mogę po prostu przestawić, ale spokojnie. Yy, dobra, mamy pi, pi, tutaj jakieś takie reparacje malutkie, kurde. Rozbierzmy. Mamy tutaj eksklawę. Yy, mamy tutaj dosyć potężnego sojusznika, w sensie przeciwnika, nie sojusznika. Widzę, że nasi sojusznicy próbują go zjadać, ale widzę właśnie, że my jako Stany Zjednoczone musimy to wygrać, jednak widzę, że... Czyli co? Meksyk właśnie nas kosi. Powiem tak, po prostu Meksyk nas kosi i koniec, kropka. Jesteśmy... Chociaż sto tysięcy jednostek ma... dwieście tysięcy jednostek może pomóc nam nawet, więc... Ej, dobra, ej, mega dobrze idzie. Wam powiem tak, to jest chyba najlepszy start, jaki miałem w życiu. Co jest? Nie, nie, naszego sy... Nie, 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 on nie, nie może umrzeć, bo przegramy. Ej, dobra, czekajcie, bo... Iry... Nie, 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 muszę walczyć na dwa fronty, najgorzej. Dobra, jakoś się odratowujemy. To nie jest najważniejsze. Wa- wa- najważniejsze jest teraz, żeby tamten typ nas właśnie tego nie zrobił. Nie! Nasz sojusznik poległ. Spokojnie, mamy jeszcze dwie szanse. Dobra. Gdzie jest drugi najlepszy gracz? Bo oczywiście najlepszy jesteśmy my. Dosłownie mamy koronkę. Wybierzmy sobie flagę Jugosławii. Nie wiem, wybierzmy sobie flagę Starej Mongolii. Walić, widzowie, wygrywamy to po prostu na S się. Nawet nas stać przez to, że jesteśmy Kingiem.
Ja jestem downem. Czemu ja od razu toczę bitwy? Musimy chronić tego Quest Dynastii, który właśnie wypowiedział jakiemuś potężnemu państwu wojnę. Brawo, widzę, że najbardziej spostrzegawczy jesteś. Weźmy sobie flagę Polski na przykład. Albo w ogóle sobie nie bierzmy nic. Jesteśmy Unią... Op, jesteśmy Unią Europejską. A powiem, musimy na pewno y, zdobyć tutaj tereny. Gdzie my w ogóle jesteśmy? A my tu jesteśmy. Urugwaj nam właśnie zjadł sojusznika. Widzowie, potem, potem widzę, będzie ostatnia szansa, więc trzeba się pilnować, trzeba się pilnować. Jest, jest, nie, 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 nie. Jakbyśmy my go zamknęli, to my byśmy już wygrali tą grę. Żebyśmy musieli jeszcze wygrać tą grę, ale by na pe- byśmy się nie musieli martwić o sojusznika. Jeszcze tak, to musimy się martwić o sojusznika. Nie wiem, nieważne. Mam nadzieję, że po prostu... Ale dobra, mamy... Musimy, kurde, nie wiem komu wypowiedzieć wojnę. Na pewno tego typa tutaj rozebrać i tego tak samo. Um, no kurde, i tutaj ten, gdzie ja... Ja jestem gdzieś, nie wiem, na jakimś zadupiu, Jezus Maria. Ja na razie bym korzystał z jakichś typów, którzy po prostu są atakowani i tak bym to robił. Widzę, że nasz Makidia y, wypowiada dużo wojen. To mi się w ogóle nie podoba. Na początku bym musiał ciebie zaatakować, żebyś ty mu czasem nie wypowiedział wojny. Dobra, zamknęliśmy go, zamknęliśmy go. Dobra, tu jest dobrze. Teraz, żeby ten Uzbek... O, właśnie, właśnie o tym mówiłem, żeby to się nie stało. Mam nadzieję, że on sobie poradzi, bo jeśli nie, to jest słabo, mega słabo. Nie poradzi sobie. Chociaż! O kurde, ale fort! Dawaj, walisz go! Wygrywamy to! Nie wygrywamy tego! Walić! Pomoc, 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 pomoc! Pomoc! Nie, no i przegraliśmy. Widzowie, ostatnia szansa. Teraz albo nigdy. Teraz albo w sumie w następnym odcinku bardziej. Proszę! Nie, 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 no znowu taka sama sytuacja. Nie, kurde. Ale słabo.
Dobra, czekajcie, trzeba tutaj rozwalić ich wszystkich. Ej, dobra, czekajcie, ale się tak dziwnie gra, dobra, nie. Trzeba grać normalnie. Gdzie jesteśmy my? My jesteśmy tu. Musimy Tibetai Empire. Chronić Imperium Tibetai. Chyba sobie poradzimy. Nie, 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 tylko nie ty. Tylko nie ty! Wypowiedział wojnę, dobra. Typie, oficjalnie wojna teraz, nie? Nie, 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 nie. Proszę. Proszę. Kurde. Ostatnia szansa, widzowie. Gdzie my jesteśmy? Znowu gdzieś w Rosji. To tym razem to my jesteśmy chyba Rosją. W sensie będziemy Rosją, jeśli nam pójdzie. Musimy chronić Spanish Empire. Dobra, wysyłamy ultimatum na eksplorację, typie. Uwaga, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Ech. Mamy jedenaste miejsce i to jest bardzo owocne. W sensie właśnie już mamy trzydzieste. Nie, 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 tylko nie ty, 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 tylko nie ty. Zapomniałem, że możemy supportować naszego sojusznika. Dobra. Teraz my mamy totalną władzę, widzowie. Wygrywamy to. Się... Jesteśmy mniejszością narodową i nie mamy szans z zielonymi, ale oprócz tego to wygrywamy to. O kur... No to mamy przewalone. Jugosławia, y, Jugosławia, ta... Skandynawii. Okej, nie, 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 nie. Dobra. Nie, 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 ro, nie, nie, Rosja, nie, nie, posej, Rosja, dogadamy się, dogadamy się, nie kolonii. Co to jest za granica? Co to jest za granica? Dobra, to jest druga najbardziej dziwnie na granica. Widzowie, to była chyba najbardziej owocna wojna, jaką kiedykolwiek toczyłem.
Przecież, jeśli my będziemy teraz graniczyć tylko z... Zobaczcie. Mamy ogólnie, jesteśmy Rosją w tej chwili. Tylko że mamy stolicę w Moskwie. A może to się zmienić, jeśli podbijemy tutaj nasze jakieś takie buntowników. Mam nadzieję, że różowy nas nie będzie chciał zaatakować. O kur... Dobra, posłuchajcie, jeśli mamy już swoje to jakieś w półwyspie... Ale to jest najbardziej ustawiona granica, jaka można mieć, nie? Dobra, typie, łatwo z tobą. Wypowiadam ci wojnę, nie? Jestem najlepszy. Jesteś królem. No i widzowie, teraz oficjalnie jako Rosja możemy podbijać te takie małe wypierdki, co mają po sto mili-, co mają po sto tysięcy. Indie, co, co, co ty sobie myślisz? Ty biedna Hiszpania, co nas supportuje tylko, po prostu nam daje tam po dwa tysiące jednostek, to jest smutne aż. Ale prawdziwe niestety. Widzowie, to jest mega potencjał, gdyby nas nie atakowali jacyś Arabi. Stary, nawet bym ci dał reparację, ale nie chce mi się. Chociaż nie, to jest mo- No właśnie, tego się bałem, jak będę miał z nim granicę. Dobra. Typy, nie ma was po prostu, nie ma was. Ej, to jest mega dobre. Ej, to jest chyba najlepsza runda, jaką grałem. No nie, no jeszcze Indone... Tak? Nie, Australia, kurde. Weź się. Bo ja mając dwa miliony jednostek mam tylko mil... Ja myślę, mając dwa miliony yy, terenów, mam tylko milion tych jednostek. Tutaj jakieś te małe wysepki. Jezu, jak to wkurza. Ja bym poszedł na Grenlandię chętnie, ale trzeba się na początku zająć Oceanią, bo to jest najbardziej wkurzający naród, jaki widziałem. Co ty sobie myślisz, Oceania? Powiedz mi, kochana Papua Nowa Gwineo. Tutaj ona nas głównie atakuje, bo Australia to jeszcze tam trochę, ale głównie Papua Nowa Gwinea. Nikt nas nie... Wiecie co?
Mamy tyle milionów. Widzowie, my chyba jesteśmy... Widzowie, chyba nawet Wielka Brytania nigdy nie była taka wielka, nawet w swoich tych czasach tego, wiecie, takiego bycia takim złotym wieku jej. Yy. Wam powiem, ja bym ich po prostu dobił. Yy... Ja bym ich po prostu dobił. Yy... No nie, no Madagaskar. Weź się. O kurde, ej, o Stany Zjednoczone też ładnie biją. Ale my się musimy wziąć na, na najbardziej wkurzających. Czyli oczywiście na oceanie. Oni mogą nam dać spokoju, no. Jezu, jaki typ. Dobra, idę na Australię i mam was wywalone, kurde. Papua Nowa Gwinea, szykuj się. Co jest? Tu nas biją. Trzeba cały czas patrzeć, bo dwadzieścia mili- te dwadzieścia milionów zaraz może się zamienić w dwa miliony, więc trzeba uważać. Nowa Zelandia i Papua Nowa Gwinea. No i ładnie, reszta tych, tych, tych typów to nam nic nie zrobi. Co nas, gdzie nas atakują znowu? Aha, dobra. Ja nigdy nie pójdę do... O kur... Yy, Okej. Okay. Yy, no comments? Nie no, ja muszę iść na tą Irlandię i w, yy, kur. Jezu, jacy oni są wkurzający. Oni mi wysyłają czterdzieści jednostek w łódce i myślą, że są kozakami. Co jest? Dobra, dobra, dobra. Trzeba uważać, trzeba uważać, bo jak właśnie takie gr- granice, to je trzeba odpowiednio asymilować. Dobra, z Australii niech pojeździ jedna łódka tutaj. Jeśli chodzi o dwie Ameryki, to zaraz się tym zajmiemy. Na początku bym chciał podbić Grenlandię Południową. Dlatego, że ona jest bliżej kraju, którego nie... Antarktydy, która znowu nam wysłała łódki. Jezu, co za typ.
Czy wam na serio nie wystarczy to, że płynie do was pięć milionów jednostek? A teraz na waszym terenie jest dwa, trzydzieści trzy miliony? Co jest? Dobra, czekaj, trzeba uważać. Spokojnie, trzeba podbić Zelandię yy, zachodnią. Bo, e, wschodnią, zachodnią, tak, Zelandię. Zelandię wschodnią to my już mamy. Mm, mm, mm. Mm, buntują się chamy jedno. X D. O, Antarktyda jest nasza. Teraz, zaraz będzie Grenlandia północna, e, południowa, północna. Po, do północnej też się w sumie możemy wybrać. Halo? Islandia? O, dzięki, że... Mhm, ona z Francji, dobra. Oczywiście my jako Wielka Rosja niedługo wygramy, tylko trzeba pozbyć się tych małych wypierdków, które wysyłają po dwadzieścia jednostek. No i widzowie, teraz się rozpęta piekło, albo dla mnie, albo dla nich. Wolałbym, żeby dla nich, ale... To Francja w ogóle! Ej, ale to... Widzowie, to będzie koniec tej serii, czajcie. Po drugim odcinku. Patrzcie, nie ma ich. Chyba że znajdziecie mi jakiś inny challenge do Territorial I O. Na przykład chciałbym zrobić taki challenge, że po prostu yy, musimy zrobić, wygrać grę, ale, ale mieć cały czas tak. A bowiem to czasem może zgubić. I o tyle tu jest taki problem, że po prostu yy, będzie to wyglądało tak, że przez chwilę będziemy bezbronni. I uwaga, to już jest wygrana. Za chwilę koniec czasu. No i Team White Victory.
Widzowie, wygrano, no, no co ja mam wam powiedzieć? Jeszcze ma, mieliśmy dziewięć, ma, jeszcze mieliśmy sześćdziesiąt dziewięć milionów jednostek. Ja się z wami żegnam, cześć i pa. J D X D. Nie, czemu? Dobra, cześć, pa.